Łukasz Rusiewicz. Według mnie minimalnie przegrałeś tą walkę, ale 40-36 to chyba przesada.
Mi na pewno, jak Michał by przegrał, to by mu nieco ten ranking zaszkodził. Przegrana ze mną. No cóż, jak mu idzie jak najlepiej. Życzę mu jak najlepiej. Może być rewanż na 6 rund. Ja już jestem takim rutyniarzem, że ta trzecia, czwarta rundka tak zawsze na spokojnie i piąta, szósta to zawsze świeżości nabieram. No cóż, ale przespałem troszkę trzecią, czwartą. No cóż, on atakował, no widzieliście. Kilka ładnych kontr przyjął, nawet się zachwiał, ja żadnej bomby w sumie nie przyjąłem. Po stopie trochę mnie sfaulował i stąd moje zaczerwienione oko.
Mówisz, że mu życzysz jak najlepiej, ale jak on po gongu po czwartej rundzie uderzył, to tak miałem wrażenie, że chcesz kontynuować tą piątą rundę, czwartą i pół.
Ja już tyle się w życiu nabiłem, tyle w życiu widziałem, że przymknę oko, młodość, nerwy, sam byłem młody, się tam faulowało, jak się dostało z głowy, to się z głowy oddawało. No cóż, w piątej, szóstej rundzie bym się odgryzł, no ale kontrakt był na 4 rundy, no cóż.
No a propos tego, co mówisz, no nie dziwię się, że obóz Michała chciał czterech rund, ale potem to dzisiaj zobaczyłem, bardzo chętnie zobaczę szóstkę czy ósemkę w przyszłości.
Ja z chęcią szóstkę, ósemkę zaboksuję. Cóż, chciałem ogólnie miałem plan poboksować do 30. Ostatnio skończyłem 32. Są młode wilki, na przykład, no taki Michał to młody wilk na pewno. No ale motywuje mnie taka walka do dalszego treningu. Jeszcze na pewno kolejny rok. Jak będzie okazja, gdzieś tam po prostu się pokaże.
Niektórzy mówią o Michale, że potrafi mocno uderzyć, między innymi jego pierwszy rywal na ringu zawodowym. Nie powiesz oczywiście, że cię zranił, bo nawet gdyby cię zranił, to pewnie by ci duma na to nie pozwoliła, ale tak z perspektywy tych niektórych innych zawodników, bo przerobiłeś wszystkich Polaków, a już nie mówiąc o mistrzach świata, rzeczywiście ma czym kopnąć?
Patrzę z perspektywy trenera, bo też jestem 6-7 rok, leci już, jak się bawię w trenerkę. Warunki ma, siłę idzie wytrenować. Ile ma, 20 lat, 21, tak. Poćwiczy nad siłą, wyćwiczy sobie tą technikę, swój styl walki. No, ambicje ma, może już tylko musi systematycznie trenować i z takim zapleczem promotorskim, no bo jednak ma chyba jedno z najlepszych w Polsce. No na pewno jakaś wykreuje go na gwiazdę.
A powiedz mi, bo ten przebieg walki tak trochę przebiegał dziwnie, bo w pewnym momencie to ty atakowałeś, a on z linii się bronił. To tak, jakbym zobaczył, tak zupełnie na odwrót niż to sobie wyobrażałem.
No <laughs> długo czwórki nie boksowałem.
W takim dystansie. No, jakiś czas temu miałem okazję poboksować z Krzyśkiem Głowackim, 4 rundki w dobrym tempie. Także no za 4 rundki dla mnie za mało. No, duże tempo narzucił. No, przygotowywałem się na pewno dużo, dużo szybszy byłem, silniejszy niż w poprzednich walkach na wiosnę. No ale... <laughs> No, ale będzie dobrze.
Ty biłeś na górę, a on w pewnym momencie zrezygnował z tego, bo nie dość, że jesteś szczelny, to masz ten twardy, no brzydko mówiąc, łeb. Zaczął dużo bić po dole. Mam wrażenie, że to na sędziach też mogło zrobić wrażenie, bo ty go nie trafiłaś tak czysto, choć tam raz fajnie wszedł ten twój prawy. On ciebie też tak po górze czysto nie trafiał, ale chyba ten dół go zdecydował.
No to jego <laughs> jakoś nie był mega, jakoś mnie tam nie zaskoczył może, no nie wiem, nie zwróciłem na to uwagi. Sam się rozkręcałem, miałem taki plan treningowy, że góra, góra, potem już tak pomalutku się rozkręcałem i właśnie chciałem sam od tego dół, dół i kończyć dołem po prostu z dołu na górę. Kilka tych haków przyjął ładnych, czysto weszło, na pewno poczuł. Gdyby nie moje oczko, <laughs> zróbcie nam zdjęcie mi i jemu. I gdyby nie to oko, naprawdę nie wyglądam, jakbym się bił 4 rundki. Na pewno więcej odczuł ciosów niż ja.
Mówi, że to rozcięcie nad łukiem brwiowym to zderzenie głowami. A jeszcze jedno pytanie. Kim jest Łukasz Rusiewicz, wszyscy wiemy. A gdybyś miał pokrótce scharakteryzować Cieślaka, to jak, ma jakieś naprawdę atuty takie na przyszłość?
A tutaj ma, na wagę cruiser wzrost odpowiedni, zasięg ramion jest. Powinien, mi się wydaje, bardziej boksować z dystansu, wykorzystywać te...
Tak mówił, on tak niby chciał, jak z nim rozmawiałem. Obiecywał, że będzie tak boksował.
No, może też mu na to nie pozwoliłem.
I biłeś tak, jak przeciwnik pozwala, tak?
Powinien gdzieś tam po prostu trzymać mnie na ten dystans. Lewym, długim, prawym. Kilka tych prawych tam próbował wsadzić. Gdzieś tam po prostu powinien mnie puszczać na nogach. I raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy. A gdzie tam całe serię ciosów? No serię się bije, owszem, ale no jak się trafi jakoś przeciwnika, no nie.
Dobrze, to masz jakąś propozycję następnej walki? Już wiesz coś na ten temat?
<laughs> No tak jakoś te moje plany. Teraz przyszła moda na Polak z Polakiem, tak? No ja z tej polskiej wagi cruiser stoję po tej drugiej stronie. No kto mi tu został? Krzysztof Włodarczyk <laughs> i Paweł Kołodziej.
No i Masternak.
No i Masternak. <laughs> No co ja mam mówić? <laughs>
Chyba że nawet nie ma kogo testować w tej chwili, nie? U nas.
Niech się rodzą ten boks amatorski. No już te czasy minęły na boks amatorski w Polsce. Wszyscy przechodzą, nie ma ligi, wszyscy przechodzą tak czy owak na ten boks zawodowy. No już widelec od stycznia, jakieś nowe gwiazdy, które będą chciały się sprawdzić, dadzą propozycję, no skorzystam.
Ale słuchaj, Letr ostatnio, znaczy Letr ma wejść, Gerlecki wszedł, to może gdzieś tam się znajdzie jeszcze miejsce dla ciebie.
A Gerlecki to jedną nogą mój sąsiad, no wagę niżej co prawda chodzi, też mu życzę jak najlepiej. Trenuje mocno, solidnie, to niech jakoś tam kariera mu się ziści. No cóż, przedłużę moją młodość na emeryturę coraz później, dalsza droga. No i trenuję, a tak trenować bez żadnych startów to motywacja się w moim wypadku traci. 20 lat już trenuję, no także muszę mieć motywację, żeby ten jednak brzuch zgubić.
Dzięki wielkie.
Proszę bardzo, pozdrawiam bokser.org.